Od momentu przyjęcia zgłoszenia o zaginięciu 69-letniej mieszkanki Piły, policjanci niezwłocznie podjęli czynności zmierzające do odnalezienia zaginionej. Przeszukano teren przyległy do miejsca zamieszkania kobiety oraz nabrzeże rzeki Gwdy, od mostu Zygmunta Starego do mostu Bolesława Chrobrego. Sprawdzany jest i analizowany monitoring miejski i prywatny. Każda informacja od obywateli dotycząca zaginionej jest na bieżąco weryfikowana przez policjantów.
Rodzina zaginionej także czeka na informację dotyczącą Zyty Mrotek. Pilanka ma 69 lat, wzrost około 1,60 m, siwe włosy, jest szczupłej budowy ciała. Tego dnia ubrana była w spodnie materiałowe w kolorze beżowym, beżowy żakiet z rękawami 3/4 oraz klapki skórzane na koturnie. Miała ze sobą ciemną torebkę na długim pasku. Jeśli ktokolwiek posiada jakieś informacje na temat zaginionej, proszony jest o pilny kontakt pod numerem telefonu 502 501 410 lub 997.